Dzień dobry, witam Was serdecznie na kanale Dom od Zera, ale również widzów Dzień Życia Ogrodnika Amatora, czyli mojego pierwszego kanału. Tak zaczynałem na YouTubie. Dzisiaj ciąg dalszy budowy domu Dom od Zera, projekt Irysek 6. Dzisiaj po zasypaniu tutaj tych fundamentów, jeszcze nie do końca, ale to wiecie. Dzisiaj mam zamiar ułożyć kanalizację podziemną z wyprowadzeniem nad powierzchnię. Jest tak dobrze zagęszczony piasek, jeszcze ulewy spowodowały, że ciężko wbić szpadel. Najpierw sobie oczyszczę fundamenty z piasku, bo mam powyżej fundamentów około 15 cm. Trochę pozginane te pręty tutaj widzicie po dużej koparce. No i zacznę tutaj od odpływu. To są studnie rewizyjne do drenów. Mam 4 na każdym rogu, a tam potem jeszcze powstanie potem połączenie z kanalizacji i wyprowadzenie do oczyszczalni ścieków, która będzie tam dalej. Zacznę kopać stąd, dlatego że tutaj jest najniższy punkt i będę kopał sobie tak, żeby wszystkie te spadki połączyć, żeby mi wszystko wyszło. Drugi dzień robienia kanalizacji w jeden dzień samemu trudno, ale już mam przygotowane, rozmieszczone wszystkie elementy. Zabezpieczyłem sobie kawałkiem folii i gumką te miejsca, które potem będę wstawiał pionowe odpływy konkretnie do każdego urządzenia w domu. Ale jak będą w ziemi, tutaj w tych wykopach, to żeby mi się tam piasek nie nasypał, bo te czyszczenie uszczelek nie jest za ciekawe. Z tego piasku jeszcze trochę tłuste, trochę mokre. Wykopy porobione. Tutaj mam zrobiony spadek między 2 a 3%, to znaczy 2 do 3 cm na jednym metrze bieżącym. Trzeba sobie to tak jakoś wymierzyć. Ja też przygotowywałem sobie takie dziury, te przepusty i już wtedy uwzględniłem te różnice wysokości. Bardzo trudno włożyć długi odcinek rury do następnego elementu. To wszystko amortyzuje uszczelka, mimo tego, że stosuję smar. Ale to, co zrobicie, to zrobicie. O, i tak tutaj dla przykładu wygląda już przygotowane miejsce, gdzie będę wsadzał tą rurę pionową. Teraz to wszystko będę zamulał wodą. Nie będę ubijał. Mam przygotowany wąż i będę tutaj to zamulał po to, żeby to wszystko, ten piasek tam szedł pod spód, żeby to ubić. Już nie ubić ubijarką, ale właśnie wodą.
Tutaj musiałem sobie zrobić szerszy wykop, dlatego że widzicie, jest pod skosem. Nie można aż tak precyzyjnie tego wszystkiego wymierzyć, więc dlatego lepiej sobie zrobić szerszy wykop niż taki wąski jak na przykład tutaj. A czy to się ubije? Ależ oczywiście. Zamuli się to wodą delikatnie, potem taką małą ubijarką, 50 na przykład, 50-kilogramową możecie na sam koniec przejechać, ale uważam, że woda jak najbardziej to zamuli, ubije, jeśli macie dostęp do wody. Trudno samemu, bo dobrze jak jest druga osoba, która przytrzyma przy wkładaniu, ale mi pomoże może córka Agata, tak jak mi pomogła już potem połączyć taki długi element, tutaj wsadzić pod ten przepust i pod tamten, bo te wszystkie takie skomplikowane rzeczy to są trudniejsze. Pokażę Wam, jak teraz wygląda zrobiona ta kanalizacja, wstępnie zamulona i jeszcze nie całkowicie zasypana. Wszystko jest przygotowane do poziomu 25 cm nad fundament, dlatego że będzie wieniec i będzie płyta, a to będzie równo z płytą, żeby nie przeszkadzało podczas murowania. Jeszcze będzie zabezpieczone takim kołnierzem z rury większej, o większej średnicy, czyli z fi 160 przed zabetonowaniem, zalaniem płyty. I tutaj mamy akurat w moim projekcie, tutaj będzie podłączenie prysznica, tam jest odpowietrzenie, nad dach pójdzie, potem jest bidet, jest WC i jest wanna. Tutaj są umywalki, dwie będą podłączone, najprawdopodobniej dwie. I to jest łazienka. Teraz przechodzimy, tutaj mamy pralnię, czyli wystarczy jedno wyjście, nawet do suszarki, to się potem rozgałęzi nad płytą. Tutaj mamy toaletę WC i do tego będzie podłączona umywalka. Nie robiłem oddzielnego podłączenia. Z umywalki jest bardzo niewielka ilość wody, nawet że będzie się troszkę to, można powiedzieć, cofało, ale będzie cofało, no nie cofało, będzie też ze spadkiem, ale będzie spłukiwało ewentualnie jakąś jedyneczkę. No i tutaj jest, zobaczcie, wstępnie zamulone. Wszystko fi 160. Przejdźmy teraz tutaj. Tutaj mamy kratkę ściekową z pomieszczenia gospodarczego. Taka krateczka będzie tutaj na wszelki wypadek, bo tu będą zbiorniki z wodą, podłączenie wody. No gdyby coś się stało, jakaś nieszczelność z rury przy tych zbiornikach na wodę, no to niech będzie kratka. Czy odwodnienie liniowe, zobaczymy, ale już jest zrobione podejście. No i tutaj mamy w garażu umywalka.
I to już jest podłączone fi 110, ale tutaj główny ciąg 160. No i tutaj jesteśmy w kuchni. I w kuchni mamy jedno podłączenie, jedno podejście tutaj do zlewozmywaka, ale do tego się podłączy również zmywarkę. Jeśli ktoś ma lodówkę z podłączeniem też do odpływu, nie wiem, czy takie są, no to też będzie można byłoby to zrobić. No i u mnie wygląda to tak. Wstępnie zamulone. Można teraz zasypać znowu warstwami. Najpierw 10-15 cm czy 20. Znowu to wodą zagęścić można. Chyba że tak jak tutaj widzicie, jest niebo takie prawie granatowe, więc może deszcz mocno popada, bo ostatnio takie ulewy, więc mi pomoże. Więc dzięki na razie.
Chcesz umieć uprawiać zdrowe, smaczne warzywa i owoce? Moja książka Amatorska uprawa warzyw i owoców w tym pomoże. To kompendium wiedzy z zakresu siewu, sadzenia i pielęgnacji. Wszystko, co trzeba wiedzieć, znajdziesz w jednym miejscu. Polecam moją książkę Amatorska uprawa warzyw i owoców, dostępna na www.amatorskauprawa.pl. Marek Weczerek.